Ojebany.
Dobra, kurwa, klipujcie to.
To jest UFO.
Z ludźmi po prostu.
Kosmitami.
O kurwa!
Kolego.
Damy. W piachu jest.
No, cmentarz.
Co to się odjebało?
Nie no kurwa!
Kurwa! Kurwa. To jest kurwa. Plecy, plecy, plecy.
Nice.
Uważaj plecy, ziarenko. A, robi to.
Jezus, rozjebie to kurwa, jakby sam w domu był, to mu rozjebał tą biurką.
No ja. Dwa skauty. A jednak nie. Kurwa. 1300 godzin.
No kurwa, no widzisz to i nie grzmisz do chuja. Jebana gra! Dawaj! Ja pierdolę.
Leci, wychodzi. Strzelaj! Strzelaj w opony!
A mi kurwa, coś jakieś parcie mam po tym wyspie.
Ło. Ło, aż mikrofon przerwało. Zero ma! Jednak nie, tylko hita dostał! Kałacha ma. I kałacha ma. Duże. Nice! Ale pociągnął. Ktoś mi napatrzy.
O, pikuję go.
Do lewej. Do lewej.
Jest wodówka.
Ja dostałem, ale żyję.
Dawać.
No i nice.
No idź.
No i mamy.
Kurwa, sorry, myślałem, że to gość.
Ale
Kurwa! No szczena, co to
2 sekund.
Gość za tobą, kurwa!
2 sekund.
Ja pierdolę. O kurwa, co żeś dostał?
Co?
Digielek meteoryt.
Ło, ładny jakiś, kurwa. Ty. Factory New chyba.
Ta, w piździe
No tak! Factory New. Ile to kosztuje? Z piątkę? 5 złote!
6 prawie! 5,54. Zero ma. Jedna kula, przeładuj się. Co jest? Co się stało?
Co tu się stało? Co to było?
Nie, stanąłeś w miejscu.
Pierdol się, Matylda.
Ale siada.
Short. Short. O kurwa!
Co? Trze.